Witajcie moje kochane, witajcie gwiazdeczki. Słuchajcie, wiadomości na siódmego grudnia. Na siódmy dzień grudnia przypominam, że zawsze spotykamy się po to, żeby w fajny sposób dobrze przygotować się do danego dnia, żeby wiedzieć, czego się spodziewać, na co zwrócić uwagę, ale też czego unikać. Karty są już potasowane, żeby było łatwiej, szybciej, przyjemniej. I popatrzymy sobie na pierwszą kartę. Trzymaj się tego. Druga karta. Odpuść. Jeśli zrezygnujesz z nadmiernej kontroli i odprężysz się, twoja energia przyciągnie do ciebie spełnienie marzeń. Mhm. Alchemia. Masz teraz dotyk Midasa i każde przedsięwzięcie, które rozpoczniesz, zamieni się w złoto. I czaroit, duchowa ochrona. Jesteś strzeżona oraz chroniona fizycznie, emocjonalnie i energetycznie. Moje kochane, słuchajcie, e, trzeba odpuścić te rzeczy, które są poza kontrolą tak naprawdę, na które nie macie wpływu żadnego, a próbujecie, mm, próbujecie w jakiś sposób naciskać na wszechświat. Macie to odpuścić, macie się rozluźnić, macie opuścić ramiona, odetchnąć głębiej i odprężyć się. Odprężyć się. A dlatego, że jeżeli się odprężycie, jeżeli się zrelaksujecie, jeżeli powiecie, ok, to odpuszczam, to odpuszczam, daję się prowadzić, to wtedy te wasze marzenia, te wasze życzenia, to czego chcecie, spełni się szybciej i dokładniej. I teraz nie chodzi o to, żeby odpuszczać sobie wszystko, tylko odpuszczać te rzeczy, które rzeczywiście czujecie, że jest w nich blokada. Że, że czujecie, że no tutaj naprawdę nic więcej zrobić nie można. To jest taka myśl, żeby skoncentrować się na tym, co jest naprawdę istotne, naprawdę ważne i w czym możecie zadziałać i właśnie tego się trzymać, natomiast odpuścić masę różnych niepotrzebnych zupełnie rzeczy. I wtedy tutaj, popatrzcie, na ten dzień mamy energię tworzenia, manifestacji. Jeżeli skoncentrujemy się na tej materializacji, jeżeli pchniemy dla nas ważne rzeczy, jeżeli skupimy na tym swoją uwagę, to każde przedsięwzięcie, które za, zaczniemy tego dnia, będzie takim przedsięwzięciem, które przyniesie nam satysfakcję. I oczywiście tutaj mamy informacje o sprawach materialnych, o sprawach zawodowych, że właśnie w tym temacie z pewnością będzie powodzenie, będzie to bardzo dobry dzień na y, inwestycje, na zakupy, sprzedaże, szukanie pracy, staranie się o nowych kontrahentów, wszystko, co jest związane z materią, ale też na wszelkie rzeczy, y, które chcecie rozpocząć, które macie zamiar rozpocząć, czyli na przykład, nie wiem, zdrowe odżywianie, dieta, lepsze wys- wysypianie się, może chcecie zacząć ćwiczyć albo mm, uczyć się czegoś. No i mamy czaroit. Czaroit ja mam też tutaj, piękny. I informacje, jesteście w dniu dzisiejszym chronione, bezpieczne w każdej sferze swojego życia. Teraz wyciągnę trzy karty z odpowiedziami anielskimi. Moje drogie, pomyślcie, jeżeli macie pytanie na siódmy dzień grudnia, jeżeli macie pytanie i chcecie poznać odpowiedź na to pytanie, pomyślcie o tym pytaniu. Ja wyciągam trzy karty i, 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 moje drogie, wybierzcie, czy karta numer jeden, czy karta numer dwa, czy karta numer trzy. Mam nadzieję, że już wybrałyście. Odpowiedź numer jeden, mało prawdopodobne. Odpowiedź numer dwa, podejmij działanie. I odpowiedź numer trzy, kompromis, czyli tak, o ile dojdzie w tej sprawie do kompromisu. I tak jak mówiłam, w grudniu będę wyciągała dla nas wszystkich tutaj jedną informację dla Gwiezdnych Ziaren właśnie. Zobaczymy, co na siódmy dzień grudnia. Zobaczymy, co na siódmy dzień grudnia.
Dobra, myślę, że ta karta jest dla nas na dzisiaj. Głębokie uzdrawianie komórkowe, energia Arktusa, fizyczne i emocjonalne uzdrawianie. Dobrze, zobaczmy w takim razie, co to oznacza. Ja zaraz Wam przeczytam z książki, moje drogie. Twoje ciało wie, jak się uleczyć. Uzdrawianie to Twój naturalny stan. Brak fizycznej i emocjonalnej harmonii może odzwierciedlać wytrącenie z równowagi świata, zarówno wewnętrznego, jak i zewnętrznego. Jeśli trapi Cię tajemnica lub przewlekła choroba, nie pozwól sobie na myśl, że zrobiłaś coś źle. W dzisiejszych czasach bardzo trudno jest zorientować się, co jest dobre dla naszego zdrowia. Jeśli ta karta odnalazła drogę do Ciebie, zostałaś wezwane, wezwana, by skupić się na swoim uzdrowieniu w praktyczny sposób, by postawić zdrowie na pierwszym miejscu, by być dobrym i delikatnym dla Twojego cudownego ciała, by dać sobie niezbędne zakotwiczenie i opiekę, by zadbać przede wszystkim o swoje ciało, by pielęgnować siebie tak, jak się pielęgnuje nowonarodzone dziecko, by traktować się z czułością. Może zostałaś wezwana, by poprawić funkcjonowanie swojego ciała bądź stan emocjonalny, by wezwać drużynę pomocników, którzy wesprą cię w pokonywaniu wszelkich emocjonalnych wyzwań, na jakie możesz się natknąć. Arkturianie to grupa galaktycznych istot, które do perfekcji opanowały sztukę głębokiego uzdrawiania komórkowego i emocjonalnego. Oni chcą, żebyś wiedziała, że jest możliwe, abyś czuła się pełna życia i miała, na, i miała się dobrze w swoim ciele. By twoje komórki znów tętniły radością życia, byś odnalazła spokój ducha i zadowolenie, byś zyskała ukojenie układu nerwowego oraz wyciszenie serca. I teraz, moje kochane, jeżeli ta wiadomość czujecie, że jest dla was, to możecie położyć swoją dłoń na czakrze serca i powiedzieć: odzyskuję swoją witalność i energię. Z każdym dniem czuję się coraz zdrowsza. Moje ciało wie, jak się uleczyć. Moje ciało wie, jak się uleczyć.
Moje drogie, dziękuję Wam za wszystkie komentarze, dziękuję za subskrypcję. Jeżeli uważacie, że ten film jest ważny, podajcie go dalej. Spotykamy się jutro. Teraz przestawiłam nieco czas po to, żeby więcej osób mogło się zapoznać z tymi wiadomościami i myślę, że tak dwudziesta pierwsza, koło dwudziestej pierwszej, przynajmniej przez ten tydzień próbnie będziemy się tutaj spotykać. Kocham bardzo dużo. Pa, pa!